Siemano wszystkim, z tej strony Camper, jest to kolejny odcinek z Dead by Daylight i jesteśmy dzisiaj na nowym killerku. Jest to Plaga Killer i to jest moja pierwsza gra tym killerem, dosłownie. Nie testowałem go, tylko przeczytałem, co on robi i zobaczymy, jak się to, z czym to się je i czy ten killer mi się w ogóle spodoba. Zapowiada się fajnie, jestem bardzo podekscytowany tym wszystkim. Przypomina mi trochę z tekstu... Co mi przypomina? Piątek 13. Tu już ktoś był. <laughs> Wala kadzidłem! <laughs> No wala kadzidłem po tym. A, na górę się nie da iść. W ogóle nie ogarnąłem jeszcze tej mapy, bo to jest chyba z tej suszarki całej. Z perkiem zacząłem, że jak będę mieć kontakt, to coś w stylu było, że będę mieć kontakt z... Co? Tak szybko? Dobra, jak będę mieć kontakt z moją obsesją, to wtedy ta obsesja bierze mój terror, czyli to bicie serduszka. A... Siema. <laughs> O, to jest moja obsesja w sumie. Mogę drugi raz. Nawala kadzidłem. Dobra, i teraz widzimy, że on jest jakoś tak, jakoś dziwnie zaznaczony. On się stał ranny. What? On się stał... Co go rąbnęło? Czy to go rąbnęło? A, i co? Nie słychać terroru. A czyli ty słyszysz, bo tylko on to słyszy. Tylko moja obsesja słyszy terror, a reszta tego nie słyszy. I oni się mogą umyć w tych wodach całych, co właśnie są tutaj, i wtedy oni te wody zakażą. Ja im muszę czyścić te wody, żeby to zakażenie jakby usunąć, żeby oni się mogli czyścić dalej, bo jeżeli wszystkie wody będą zakażone, z tego co wiem, to nawet jeżeli, no, powiedzmy, narzygam na kogoś, no, nie ukrywajmy, tak to wygląda, to nic się nie będzie mu działo. A moje świnki ostrzą sobie ząbki, więc świnki morskie oczywiście, bo wiele osób teraz przyszło na kanał i nie wie, że ja mam świnki morskie. One czasami się podczas nagrywek tutaj aktywują, więc trzymaj. <laughs> Ale to jest przyjemna postać. Tylko trzeba ją ogarnąć. Ona jest przyjemna, bo on jest nowym killerem. I tylko dlatego jest na razie przyjemna, bo jest nowa, ludzie nie wiedzą, jak przeciwko niej grać właśnie. Nikt nie ratuje tamtego typa? Trochę szkoda, prawda? O, właśnie go uratowali. W sumie fajna mapa. W tych bambusach można się łatwo chować. Trzeba na to zwracać uwagę. Tak trochę mi przypomina farmę Coldwind.
A to co był za dźwięk? Co to jest za dźwięk? A, że ktoś się umył! Jejciu, ale ten dźwięk był głośny. <laughs> Deweloperzy ściście, to było głośno, to mi po uszach rąbnęło. Myślę, że wam nie, ale... To mi rąbnęło po uszach trochę. Teraz ja to muszę wyczyścić, tak? Tak. O, jest czyste, widzicie? O. Tak, jak ktoś coś robił. Aha, ja mogę czyścić tylko raz na jakiś czas. Patrzcie, ja mam cooldown. Oj, czerwonym. <laughs> Dobra, i oni się tam umyli. Dobra, zobaczmy, czy ja to mogę umyć tylko raz na jakiś czas. Czy ten cooldown na mocy, co mi właśnie znika, jest tylko na jakiś czas, że ja to nie mogę teraz tego wyczyścić? Nie, mogę. To co to mi daje? Lojalność. Mi daje jakąś siłę większą? Oni, kurczę, nawalają po całej mapie. Mi się to nie podoba. Jakieś szepty słychać w ogóle. Co się dzieje? W ogóle ta postać jest jakaś z modlitwami, coś w tym stylu, nie? Więc... Mapa jest za duża według mnie. Bardzo wielka ta mapa jest. Ja nie lubię tak dużych map, bo właśnie łatwo ich zgubić. Wyjdziesz? Nie wyjdziesz. Pobiegłeś dalej. O, siema! <laughs> Akurat się odwróciłem i sobie przychodziła. Pamiętaj, jak słyszysz killera, to się nie śpieszysz. Skażone oczyszczenie teraz mam. Wow! Ja ich tym biję! Co? Tym ich można walnąć! Jo! Spoko. <laughs> To jest mocne! Mi się to podoba! To jest chyba mój nowy killer. Ja chyba znalazłem nowego trapera. Ale super! Ja pierdziu. Ale dobre. O, a giniesz od razu. No dobra. Idziemy więc dalej. Nie ma co. Ogólnie witam także wszystkich, którzy przyszli od Kucego. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. I nie przyszliście tylko po konkurs. <laughs> Dobra. Znajdźmy sobie nowe osoby, które możemy... O, tam ktoś biegł. O, tam ktoś biegnie. Dobra, ja teraz mam podłe oczyszczenie, czyli teraz mogę ich tylko zmusić do wymiotowania, tak? Chyba tak. Ale tutaj są... A! Widziałem tą paletę, już zauważyłem ją za późno, niestety. Już widziałem, że zaraz oberwę paletą. Wcisnąłem nawet S na klawiaturze, żeby się cofnąć, ale już za późno.
Trzymaj. <laughs> To jest fajne. No i co, walniesz mnie paletą, ale ty też oberwałaś. Zaraz, zaraz cię ten zrobię. O, żeś sobie wybrała drogę ucieczki. Patrz tu. Idziesz ze mną. Idziesz na hak. No damy ci na ten hak. Generator naprawiony, więc jak najdalej od generatorów ich odciągać. Dałem im 3 generatory na mapie, jeden do naprawienia. Więc dla mnie to nie jest no ciekawie. Tutaj ktoś był, więc ją zaraz ktoś może ściągnąć. Ja oczywiście, mimo iż moja ksywka to camper, to ja w DBD nie kampię. To sam wiem, jak grałem ocalałym, jakie to jest upierdliwe. Szczerze, jeżeli ktoś z was grał w DBD, proszę, nie kampcie. To jest taktyka, to kampienie, ale ta taktyka jest chamska bardzo. Wiem, że tu paleta była i że oni mogą mnie wykiwać przez tą paletę, ale tak myślę, że jednak tego nie zrobią. No i nigdzie nie biegli, nigdzie nie widzę śladów. No one się mogą oczyścić, ale nigdzie nie widziałem czerwonych śladów, żeby oni gdzieś biegli. Oczyściła się gdzieś. Ona gdzieś tam się oczyściła, tam pobiegli. I jednak mnie wymanewrowali. Wow, co się stało z tym kadzidłem? Sam sobie tym przyryłem? A, moja obsesja już nie żyje, więc nie wiem teraz, jak to jest. Dobra, weźmy sobie to. I teraz ja ich biję z tego. To jest spoko. To jest taki killer na zasięg. A, tu ktoś był. Definitywnie. Robnijmy to kadzidłem. O, tu jest włas ogólnie. No tu hacza. A tu się ktoś chowa. A ten, ktoś tutaj... Gdzieś tu w trawie jest? Trawa jest tak gęsta. Jest masakra z tym. Dobra. Chodźmy stąd, pójdźmy sobie tam. Ale zaraz tutaj zrobimy taktyczny zwrot. Pamiętajcie, że to jest moja także pierwsza gra killerem, traperem, to ja sami widzieliście, potrafiłem zabijać wszystkich. A tutaj mam tylko jednego perka. Tam się nic nie robi, więc tam ktoś wrócił. Tutaj się nic nie robi. Ładnie się ustawiły te generatory. A jak jestem na tym skażonym oczyszczeniu, to... No chodź, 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 zasięg. Dobrze.
Dobrze, chodź tu. Chodź tu, chodź. Jeszcze ciebie, ty jeszcze na haku nie byłeś. O, miałeś perka ze sprintem, jak spadniesz. Okej, okej, miej sobie tego perka. Ja i tak cię tu machnę zaraz kadzidełkiem. A, machnę cię kadzidełkiem. Dobrze. Nawróć się na naszą religię. <laughs> Dlaczego na religię? Bo ta postać jest bardzo właśnie związana z religią. Stworzyliście to, ale 2-2 mnie interesuje taki wynik, żeby jeszcze jednego gościa tutaj powiesić na haku. Jejciu, przez tą trawę nic nie widać. <laughs> Jeszcze się zwymiotował na tej podłodze. Jeł. Ziom. No masz ciekawie, ci powiem. Ciekawe, czy ci będą ratować, czy jednak cię już zostawią na koniec i twoją śmierć, niestety. Albo stety. Nie wiem, nie wiem. Wiem jedno, bramy są już prawdopodobnie otwarte. Jedna jest ta, druga jest tutaj. Tej bramy nie otworzą, bo wiedzieli, że ja tu z nimi idę gdzieś. Czyli tamta brama prawdopodobnie jest już otwarta. I idąc tam, tak, ona jest otwarta. Ja tam nie idę. Trochę przy kampie. Zbejtuję, o, że tak powiem, zbejtuję. Tam ktoś jest w tej bramie. Nie, nikogo nie ma, więc oni go ratują. Więc co jak co, głupio by było, żebym teraz tam gdzieś poszedł. Oni mnie słyszą, to moje bicie serca, dlatego ja ich chcę po prostu odstraszyć, bo wynik 2-2 mnie interesuje bardzo. Nie kampię przy samym haku, to nie jest takie chamskie kampienie, to nie jest face camping. Bardziej by to nazwał patrol campingiem teraz, co ja robię. Ale to się jeszcze da przetrwać. Ale to odejdę trochę bardziej. Zobaczę nawet. O, tutaj ktoś jest może, nikogo nie ma. No to wróćmy w takim razie. Jakby tam była jedna osoba, to by nie musiał kampić, tak? Ocalali też teraz trochę zrąbali. Bo oni mnie do tego zmusili. Oni mnie teraz zmusili, żebym ja tutaj krążył. No i on padł. No to idźmy do tej bramy w takim razie. No i oni uciekła. Jedna osoba uciekła, czyli jedna osoba była przy bramie. Gdzieś w tych okolicach. Druga czeka na hacz. Druga zlokalizowała hacz prawdopodobnie. Albo otwiera drugą bramę, co jest głupie. Szczerze. Tu jest hacz. Nie, tu nie ma. Otwiera drugą bramę, co za idiota. Chodź tu. Chodź tu. Myślisz, że uciekniesz? Nie uciekniesz. Ucieknie. Nie dogonię go już. Ale nie wiem, po co mu była ta druga brama. Dobra, gościu, uciekaj. Okej, mam gdzieś około 13 minut nagrania, więc widzimy się zaraz w drugiej gierce.
Okej, jesteśmy w drugiej rozgrywce. Przy okazji raz mi skraszowało DBD. Zacząłem sobie teraz z drugim perkiem, czyli on daje, że jak wprowadzę kogoś w stan agonii, czyli że leży tak już, nie, wtedy jest, że jak chcesz wstać, to musisz sfindować helpa. Dobra, chodź tu. Wow, nie trafiłem. Lol. Czemu jej nie złapałeś? Czemu ten killer jej nie złapał? Powinien ją złapać. Dobra, i? Jest. I patrzcie, że jak wprowadzę kogoś w stan agonii, to pozostali ocaleli zaczynają krzyczeć. No chodź tu, bo chcecie... No i czemu to? Ale głupie. No i co, walnęłaś mnie paletą. O, można to anulować, nie wiedziałem. A, ty sobie leż. <laughs> Ona już wie, że ją walnę. Dobra, tam krzyknął mi dwóch. Ej, to jest nawet dobry perk. Mi się podoba ten perk. Bo oni teraz tu gdzieś krzykli, ja widzę czerwone ślady. Ja nie muszę ich wieszać na hakach, tylko mogę sobie iść za nimi i ciągle im przykryć życie. Przez to oni nie robią genów. Mimo już teraz jednego zrobili, ale... Popatrzcie. Tutaj gdzieś ktoś biegł. O. Dobra, tam sobie ktoś krzyknął, tam sobie ktoś krzyknął. Czy ty tego użyłaś? Nie, nie zdążyłaś. Dobra, chodź tu. Ciebie powiesimy na haku już. <clears throat> O, właśnie, jeszcze nie powiedziałem. Oni mogą, jeżeli któryś z ocalałych, przez to, że ja na niego zwymiotowałem, sam zwymiotuję na któregoś z ocalałych, to to się przenosi. I właśnie to się stało. No to debile. Znaczy debile, nowy killer, no to przepraszam, nie jesteście debilami. To w sumie nie wiecie jeszcze, jak to działa. Ktoś się myje, myją się wszyscy z tego, żeby się nie zarażać nawzajem. Teraz on się nie może leczyć, bo on taki... Nie, może się leczyć, ale dopiero jak się umyje, patrzcie, że mycie go leczy. Czyli mycie ich leczy od razu. Chodź tu. Dobra, jest. Tu jest czerwone, więc... Dobra, ona sama zaraz padnie. Skąd to wiem? Bo jak ktoś wymiotuje, to chyba obrywa, z tego co zauważyłem.
Nie ma takiego mycia się tu. Tam ktoś jest. O, uciekaj, uciekaj. Możesz mieć sprinta. Chyba masz. Nie, nie masz sprinta po oknie. Co to było w tym momencie? No i co, oślepi? Nawet chyba nie potrafisz tego zrobić. <laughs> Prawie tym oberwała. Dobra, leżeć. <laughs> Leż mi tu, chodź. To jest chyba piwnica, prawda? Chodź, o, zobaczymy sobie tak to od razu. Nie, piwnica jest tam, tu nie ma piwnicy. Czyli ojejciu, ja ci muszę trochę dotargać. Nie, nie, nie. Ona się może wyszarpać. To jest gdzieś tu ten hak. Gdzie jest tu wejście? Tu jest wejście, dobra. Czasami są te pokoje tak zrąbane, że nie wiadomo, gdzie jest wejście. Dobra, tutaj mogę sobie wziąć skażone. Znaczy bić ich tym, a nie tylko powodować, żeby musieli się umyć. Więc sobie z tego skorzystam. Dobra. Nie wiem, czy oni też słyszą ten dzwon? Taki? Tu ktoś był. Ktoś idzie ratować. Ktoś tu był. Na pewno. Słyszałem tutaj kogoś. Dawaj z kadzidła po generatorze. Jak przychodzisz? Przychodzisz normalnie jak killer. Nie przychodzisz tak, że dwoma rączkami się chwytasz. No okej. Tu ktoś gdzieś jest. Nawet dostałem teraz info o kimś. I ktoś ją ściągnął. No dobra. Oj, mam ślady. Teraz pytanie, w którą stronę? Dobra, widziałem buta. <laughs> To jest fajne, to mi się podoba. Wow, co cię tak ladży? <laughs> Tak się nie robi. Tak się nie robi nigdy. Jakiś... O. Co? Czemu nie trafiłem? O, już mam zwykłe, tak? To, że przeskoczył przez okno, jak oberwał, to też był błąd, ale nie miał już innego wyjścia. Dlaczego to jest błąd? Dlatego, że jak ja was rąbnę, na przykład raczej killer was rąbnie, nie ja, to dostajecie spuda, raczej speeda takiego, nie? Wiecie, speed boosta dostajecie. I on, wykorzystując animację przeskoku, ten speed mu się zniwelował do zera. Praktycznie. Stąd sobie wezmę teraz skażone wymiociny. Jejciu, nie lubię gadać o wymiocinach, szczerze. Dobra, weźmy sobie to.
I szukamy nowych osób. Czy tam się ktoś... Nie, nikt się nie... Nie, jest jedna osoba ranna. Ktoś się może leczyć self-healem. O, tu ktoś biegnie. O, siema. Ale ciebie ladży. Nie ma takiego zdejmowania. Idziesz ze mną. A, kurde, dały radę. To był błąd. Ja mogę was wielu rąbnąć naraz. To też był błąd. Działa przez palety. Dobra, chodź to ty mi tu, bo ty umiesz z latarki korzystać, kurde. Pójdziesz tam, na tamten hak, potem wrócę tam. I tamten sobie pan pójdzie na tamten hak, na którym wisiał. <clears throat> No i zobaczmy to w takim razie. O, nie, nie postawili go na nogi. <clears throat> Sorry. Potrzebowałem sobie odkasznąć. Dobra, idziesz sobie tutaj znowu. I co, ja znowu mam to zwykłe, tak? Tam dopiero na drugim końcu mapy mam. Podobno ich zmusić, żeby mi dali lepszą artylerię, że tak powiem. Dobra, tutaj ktoś jest, bo słyszę. Słyszę, jakby ktoś tu biegał albo cokolwiek robił. Generator zaraz się zrobi. Co jest? Masz. O, tamten się już poddał. O i widzicie, ona też zrobiła błąd. No dawaj, przeskakuj. Oż ty kurde, ale wyczekać chcę. To był twój błąd, że chcesz wyczekać. <laughs> I kadzidłem po palecie. I ty też giniesz już chyba, nie? Do widzenia. To was dwójka. Jeszcze tutaj zrobił generator. Ty jesteś poważna, żeby biegać. Ona krzyczała. Ona krzyczała gdzieś tutaj. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No chodź, chodź. Teraz ja zrobiłem błąd, bo ja jej dałem tego speeda zaraz jak ona przez okno przeskoczy.
Ona się zatrzymała przez chwilę? Czy tak mi się wydawało? Wezmę sobie to na szybkości, bo długo to nie zajmuje. Nadal będę widzieć ślady. Ona trochę czasu dostanie, ale mało. O, <laughs> może się pobiegła. Tak łatwo cię mogłem skrócić, że masakra. Chodź tu, chodź. Idziemy po ciebie. Jejciu, ten odcinek teraz to będzie... O, widzicie? Właśnie wymiotowała. Ten odcinek teraz będzie naprawdę długi. Uuu, sięgło ją! Jo! Sięgło ją to. A, gdzie tu jest hak? Tu jest hak, tam jest hak. Czyli zabieramy ciebie tutaj. Wisiałaś już? Czy jeszcze nie? Nie wisiałaś, więc możesz jeszcze spróbować zejść z haka. A ja myślałem, ty się będziesz próbowała odczołgać. Właśnie, jak goniłem ją, to sobie tak myślałem, czy ona przypadkiem nie będzie próbowała się odczołgać, potem się odczołga i odcinek będzie trwać wieki, bo nie będę mógł ich znaleźć. Ma się jeszcze kadzidła. Wiecie, o nie, wiecie co teraz zdałem sprawę? To jest najbardziej chamskie? To! To jest najbardziej chamskie. Takie splunięcie jeszcze na kogoś. Patrzcie, ktoś sobie wisi na haku, a sobie tak podchodzisz i tak jeszcze na niego, no wymiotujesz się i takie o. Czekajcie, jeszcze większa chamskość by była. No to będzie spacjować. Ja nie wiem, czy ja z tym zdążę, ale jeszcze większa chamskość by była, jakbyśmy poszli po te krwawe te i wtedy tam wrócili jeszcze co zrobili. Nie wiem, czy zdążę, ale fajnie by było. <laughs> Zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ech, poddała się. Okej! To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem Camper, zostawcie łapkę, suba, nawet napiszcie komentarz. Siemanko!